Dokładnie cztery lata temu mówiłem, że zbliża się ekonomiczne tsunami i nie ma w tym przypadku, a jest to zamierzone działanie. Na zasadzie tworzę problem, a później daję gotowe rozwiązanie. Wielu tak zwanych kreatorów nowego porządku mówi otwarcie, że do zmian potrzebny jest duży kryzys, dzięki któremu ludzkość zaakceptuje plan działania, nie mając innego wyjścia. Posłuchajcie krótkiego wykładu, zrozumiecie, na czym polega metoda ich działania.
And this is um, uh, uh, an ideology that was uh, formulated by George Hegel, a German philosopher.
Ta ideologia została sformułowana przez George'a Hegela, niemieckiego filozofa.
Hegelian dialectic is a framework for guiding our thoughts and actions into conflicts that lead to a predetermined solution.
To technika wiodąca czyny i myśli w stronę konfliktu, który prowadzi do wcześniej założonego rozwiązania. Czyli rozwiązanie zostaje ustalone, zanim cokolwiek się stanie.
So the solution is already predetermined before anything happens.
Ludzie, którzy to planują, mają z góry przewidziany wynik, do którego zmierza przedsięwzięcie.
The people who are putting this into effect want a certain outcome. This is outcome-based framework.
To musi się stać. Chcemy takiego i takiego rezultatu.
Outcome-based framework. It's saying this must occur.
Nic innego nas nie interesuje.
This is the end result that we want, and anything else is undesirable and we will not settle for. It's going to happen this way. We just have to convince people that it has to.
Musimy tylko przekonać ludzi, że to jest najlepsze rozwiązanie.
Agendas on just human behavior, synthetic conflict to um, uh, to make this come into manifestation the way we have it originally planned and designed.
Manipulujesz więc myślami i postępowaniem w taki sposób, aby do niego dotrzeć. Osiąga się to poprzez narzucanie powtarzalnych wzorców myślenia i działania.
So this is Hegel's dialectic, and it is not so much that Hegel is an evil person in his own right.
Jest więc to technika kontroli umysłu.
This is another perversion. How chaos sorcery is used as an example of the Hegelian dialectic is it's a modified version of this dialectic a dark purpose or manipulation.
Rozwiązanie tych konfliktów nie może być przedstawione, dopóki manipulowani nie poprą wcześniej zdefiniowanej agendy.
Zatem tworzony jest problem, w tym przypadku globalny kryzys finansowy i ekonomiczny. Cała narracja wokół tego prowadzona jest w taki sposób, aby ludzkość uznała, że proponowane rozwiązanie jest jedynym wyjściem z zaistniałej sytuacji, co w efekcie sprawi, że wszyscy zaakceptują wcześniej przygotowany plan. Spójrzcie na główne indeksy. Nasdaq, Dow Jones, S and P pięćset. Wszystko leci w dół. Są to główne indeksy, na których bazują największe gospodarki świata. A jak wiemy z ekonomii, jest to zespół naczyń połączonych. Problem jednego jest problemem wszystkich. Mamy wciąż rosnącą inflację, co przekłada się na coraz to wyższe ceny żywności. Rosną stopy procentowe. Już w tym momencie ludzie mają problemy ze spłatą zadłużenia, ponieważ ich raty wciąż rosną. Problemy z paliwem takim jak ropa, gaz czy węgiel. A jesteśmy w okresie, w którym ekonomia kwitnie, po zimowej stagnacji. A mimo to wszystko leci w dół. Pomyślcie, co przyniesie jesień. To wszystko było ich planem, cały rynek finansowy musi upaść, by można było go zastąpić innym, cyfrową walutą. Gdy tak się stanie, przejmą całkowitą kontrolę nad światem.
Proces, który trwa, mam tu na myśli rozpędzający się kryzys, jest nieodwracalny. Nie ma takich narzędzi, które mogą go spowolnić bądź zatrzymać. Na naszych oczach tworzą system bestii. Wszystko będzie się działo bardzo szybko. Ich czas dobiega końca, więc będą się spieszyć.